Państwu, witam serdecznie na kanale moim. Dzisiaj z wizytą w Rzeszowie, można powiedzieć, z najciekawszym autobusem, który tutaj został. No i co? Jest niemożliwie obfotografowany, jeżeli chodzi o YouTube, a śnieg pada, więc nagramy wnętrze, ale tylko jeszcze obejdziemy sobie dane, Vecto oczywiście, z 2006 i zwrócimy uwagę na to, czyli inny most, ostatni Jelcz, no oczywiście poza cieszyńską Daną w Polsce, gdzie jest most marki ZF, a nie most marki Jelcz, więc ostatni Jelcz tak naprawdę jeżdżący regularnie liniowo z mostem niejelczowym. Tak, także to jest już z 2006 wóz. Wejdźmy sobie, no tutaj jest tak jak w OMSI, po prostu jest tak jak w OMSI. No piktogramy na szybach są inne, dlatego że to jest wóz ostatni wyprodukowany gazowy Vecto, a prawdopodobnie ogólnie ostatni wyprodukowany Vecto w historii, więc tak to sobie wygląda. 666, zwany diabłem. I co? I generalnie tapicerkę mamy taką jak w lubelskich Jelczach Mastero między innymi. Siedzenia są Astromale, tak? Te starsze jeszcze. Znaczy tak jak w Mastero, to nie tyle, że starsze, co są. No i dobrze, i kokpitu nie będziemy omawiali, dlatego że no tutaj kokpit już jest 4 razy omówiony w Rzeszowie. Albo, proszę Państwa, zaraz kierowcę poprosimy, żeby nam pokazał pewne rzeczy. No niemniej jednak bardzo tutaj ten autobus jest inny od wszystkich. Jak na swoje czasy, naprawdę inny i nie ma takiego drugiego. Autobus, który można powiedzieć wyprzedził swoją epokę, dlatego że w 97 chyba albo 8, jak go zaprezentowano, autobus był zbyt nowy, żeby mógł się przyjąć. A w 2006 już był na tyle niedopracowany, że był nieużywalny, można powiedzieć. No ale tu mamy na przykład przednią oś marki MAN, z tego co widzę, nie ZF. O! Jedno z lepszych haseł. W ogóle jest jeszcze przed świętami, prawie jeden dzień, więc naprawdę ja to sobie hasło zapamiętam. Coś Rzeszów wniósł do moich rekolekcji w tym roku. No i teraz, proszę Państwa, rzecz najciekawsza, czyli pan kierowca tego wozu, okiemmilosnika.
Siemka. Chodź, pokażę ci silnik.
O, właśnie, to o tego brakowało, bo chyba nikt na nagraniach na YouTubie nie pokazywał silnika.
Ciekawostką jest to, że rzeszowskie Jelcze oprócz Vecto i jeszcze Supero i Mastero były, wszystkie miały dokładnie tą samą jednostkę napędową, czyli silnik Mana, sprzęgnięty z Voitem, wyjątkiem był jeden z Vecto, jeden z ZF-em, czyli 6 6.5.
ZF. Który paradoksalnie ucierpiał na tym najbardziej, bo poszła wiązka i pierwszy został wycofany.
Tak, tak, niestety nie była nieopłacalna naprawa, bo wiązka była nietypowa i został wycofany.
No. Tak to wygląda.
Aktualnie 853 tysiące przejechany i silnik pracuje dość żwawo, także wbrew pozorom, wbrew temu, co wszyscy mówią, ma się dobrze i na pewno nie zostanie w najbliższym czasie wycofany.
To jest, panie kierowca, Euro 3. Czy Euro 4?
Tak, chyba Euro 3.
Euro 3. Euro 3 w 2006 mogło być Euro 3. No i może wejdźmy do środka, bo robiąc...
Tak, jeszcze jedna z rzeczy, która odróżnia od pozostałych Vecto, zresztą jest u mnie porównanie wszystkich trzech.
Klapka rewizyjna.
Tak, znaczy to jest klapka do tankowania, ponieważ one miały w różnym miejscu, nie?
Mhm.
Także generalnie z tych 11 Vecto, które powstały, każdy się czymś różniło.
Gazowych.
Tak, mówię o Vecto gazowych. Ten przede wszystkim, ja o tym mówiłem u siebie na kanale, w porównaniu przede wszystkim ma gdzie indziej regulację, znaczy otwieranie szyberdachu.
Mhm.
Pokaż ten telefon, bo do kabiny wpuszczać nie mogę, także pozwólcie, że na chwilę przejmę ja obiektyw.
Pokazuję.
Jeżeli chcecie zobaczyć porównanie, jest u mnie na kanale wszystkich trzech Vecto. Subtelna różnica niewielka. Przede wszystkim to Vecto ma tutaj otwieranie szyberdachów, pozostałe Vecto miały na dole. A tak poza tym to tradycyjny kokpit VDO, to jest chyba FAB1, bo tutaj ja nie ogarniam, tak FAB1, czyli nawet ten,
Tak, FAB 1 jest. FAB Plus, bo to jest tak naprawdę po prostu FAB, a FAB 2 to jest jak gdyby FAB Plus od 2016, tak, z pokrętłem na górze, tak jak w Lublinie w Ursusie.
no już ma tutaj pokrętło, tak. No i stąd akurat właśnie nasze autosany, właściwie czy się wsiądzie do autosana pierwszej generacji, znaczy tego 10-metrowego, to właściwie kokpit wygląda dokładnie tak samo, natomiast już mój Kleko, czyli wszystkie CNG poza 900 ma już przełącznik na górze, więc nieznacznie się różni.
Dziesiątki. Tak jak lubelskie Sun City.
Niektórzy mówią, że kokpit jest nudny, ale przede wszystkim zaletą jest to, że się wsiada do autobusu i w każdym dokładnie tak samo wygląda.
Panie kierowco, proszę zasiąść na stanowisku i zrobimy coś w stylu Kraśnika. Jak się pan czuje, będąc kierowcą ostatniego Jelcza Vecto gazowego, niegazowego w Polsce?
Nawiązujemy do pana Zbyszka, tak?
Nawiązujemy do pana Zbyszka.
Pozdrowienia dla pana Zbyszka, jego wozem też miałem przyjemność jeździć, zresztą wspominałeś o tym na nagraniu.
Pan Zbyszek też wspominał ciebie?
Tak, zaraz muzyka leci, żeby YouTube nie wyciszyły. No jak się jeździ? No fajnie się jeździ. Osoba, która ma ten autobus na stanie, zresztą mój imiennik Piotr, bardzo go sobie chwali. No jest nas niewielu, którzy lubią naprawdę ten autobus. Część kierowców go nie lubi, bo już jest stary. No z minusów brak klimatyzacji. Natomiast mimo tych właściwie 8, 17 lat, bo to jest 2006 rok produkcji, jeździ się nim bardzo przyjemnie.
6.
Ja nim lubię jeździć, nie mam z tym problemu, zawsze chętnie się zamieniam, jeżeli jest możliwość.
Wolę nim jeździć, tutaj pewnie miłośnicy Mercedesa mnie zhejtują, ale zdecydowanie wolę jeździć tym niż Mercedesem, ale raz na jakiś czas. No Mercedes ma tą zaletę, że ma klimatyzację i to jest największy minus tego autobusu, brak klimy oraz tutaj pozdrowienia dla kolegi miłośnika Mateusza, który by powiedział, że mały, szybki.
Dokładnie.
Natomiast z zalet, no przede wszystkim tak jak pierwsza, druga gena Solarisa, tak jak Jelcze, ma przednią szybę odsuwaną, więc przez to w tej kabinie jednak jest troszeczkę chłodniej, da się w lecie jeszcze wywietrzyć.
Lusterko. I lusterko jest na dole.
Tak, to jest plus. Akurat znaczy w Autosanie też jest spoko na górze.
No.
I tak jak ja nagrywam fajnie, bo sobie ustawiam w Vecto, jestem w stanie tak ustawić telefon, że widać lewe i prawe lusterka, czasami nawet mi się uda jeszcze wewnętrzne złapać. Do jazdy jest super, kabina jest ok, jest w miarę przestronna.
Tak, to widzieliśmy.
No przede wszystkim nie jest duszno, bo na przykład trzecia generacja Solarisa ma już tą szybę tylną odsuwaną, duże drzwi w kabinie i jest za gorąco.
Mhm. No i trzecia generacja prawdopodobnie szybciej pójdzie niż ten Jelcz, bo trzecia generacja...
No jest przede wszystkim nasza trzecia generacja jest starsza, to jest 2005 rok, więc no nie, 2005.
A nie szósty? A piąty nie był prototyp?
Prototyp był początek piątego chyba, a nie, tamte są, zdaje się, jak to one przyszły, nie, one są piąty albo szósty, tak przedział, bo tam dokładnie nie pamiętam.
Piąty. Aha. No właśnie, możliwe, być może.
Natomiast no, pierwszy poszedł, bo skończyła się legalizacja butli. Co ciekawe, autobus stał pół roku na placu nieruszany, założyli mu akumulator i zapalił od strzała, także on pod względem technicznym był w porządku, ale żeby było śmiesznie, pierwszy odpadł właściwie jeden z najmłodszych, czyli 750, bo wyszła korba bokiem, problem z dostępnością części, bo akurat w tych modelach były montowane silniki Iveco Cursor, a później tam zamienili chyba na Cumminsa, z tego co pamiętam.
A tak, to też słyszeliśmy. Tak, tak, w Zamościu, ale w Zamościu jest ciekawostka, bo w Zamościu jest 2006, a już jest Cummins. W 5 sztukach.
No i tu właśnie, no i właśnie tu jest problem, tak jak rozmawialiśmy przed nagraniem, problemem jest to, że jak są nietypowe wypusty, a akurat MPK Rzeszów się lubuje w nietypowych egzemplarzach typu na przykład właśnie Stokrotka czy Solina z automatem.
MPK Lublin nie.
Problem się pojawia, kiedy autobus już jest stary i nie ma na przykład do niego części. Nie ciężko zdobyć i czasami pojazd teoretycznie jest sprawny, jest jakaś taka prosta awaria, której się nie da usunąć i tutaj mogę akurat przywołać jedyne w Polsce jeżdżące te domy C12G w MKS Mielec.
Mhm. Mielec.
Ostatnio doszło do takiej awarii, gdzie był problem, bo jakiś czujnik czy coś się sypnęło, ale szczęśliwie udało się namierzyć osoby, które pracowały w firmie Tedom i dorobiły tą część i no na szczęście autobus wyjechał.
No w Mielcu były 4 te domy, 2 starsze i 2 nowsze, co jeżdżą.
Tak, dwa starsze, no jeżdżą właśnie te nowsze. Zresztą no w Mielcu jeszcze został ostatni Olibus z Wojtem, także tutaj ostatnio go właśnie nagrywałem.
A tak, to jest dokładnie. AZF w Legnicy.
Rozmawiałem. Tak, no to z ZF-em akurat nie jechałem, natomiast fotografowałem go. Też żałuję, że nie przejechaliśmy się tymi autobusami w Legnicy, bo No tak wyszło, że było za mało czasu, a chwilę po naszej wizycie dwa z tych neoplanów zostały wycofane. Chyba 105 i tam 110 czy któryś wycofali, bo tu mi ostatni miłośnik pisał.
Tak. Ja nie pamiętam tych numerów tam bocznych.
No ale wracając do diabełka, jeżeli macie ochotę się przejechać, to jeszcze jest okazja.
No tak.
Jeździ od poniedziałku do piątku na szczytówkach. Czasami się pojawi na nocy, jeżeli mi się na przykład nockę udaje dostać, bo no nie ukrywam, że lubię nim bardzo jeździć, także chętnie przesiadam się z Klekota do diabła.
A nocki w Rzeszowie to są Supero głównie.
Znaczy, jeżeli chodzi o nocki, to generalnie jeżdżą dwa Jelcze Supero, czyli na ogół 673, 674, a oprócz tego jeździ jedno Mastero 680. To są takie trzy stałe wozy przypisane do nocek, nie?
Mhm.
Natomiast tam czwarty, no bo jest...
A ile jest brygad linii nocnych w Rzeszowie?
Generalnie są trzy linie, trzy brygady nocne, N1, N2 i N3 oraz jeden autobus taki rezerwowy, więc w razie awarii czasem się zdarza, że wyjeżdża, nie?
Aha. Mhm. Dokładnie.
Także gazowe Jelcze bez problemu można złapać w nocy, chociaż zdarza się i tak, że na przykład wyjeżdża. Kiedyś jeździłem jedną z nocek, to ja jeździłem na linię N2 jednym z eks-sosnowieckich, a drugi eks-sosnowieckim jeździł właściciel, który akurat też miał nockę, także na nocy pojawiły się dwa Solarisy drugiej generacji.
Dokładnie. Czyli co? Jeżeli chcemy się przejechać Vecto gazowym, zapraszamy do Rzeszowa. Jeżeli chcemy posłuchać dobrej muzyki, też zapraszamy do Piotra. Więc jeżeli ktoś ma upodobania w stylu lat 80., tak jak ja, to już tutaj słyszałem.
Z tą muzyką to tak no.
Wchodzę i przywitała mnie piosenka
Cheri, Cheri Lady.
Cheri Cheri Lady, dokładnie. I Modern Talking i te sprawy, także nic tylko jeździć. Tak, panie kierowco?
Tak, oczywiście.
Dobrze.
Także zapraszamy do Rzeszowa. Łapcie Vecto, może się jeszcze jakaś impreza w tym roku trafi, ale to tutaj zapraszam do śledzenia mojego profilu, bo na bieżąco na pewno będę informował. No nie wiadomo, ile te Jelcze pojeżdżą, niby powinien jeździć jeszcze 2 lata, ale tak to z autobusami bywa, że czasami nowszy autobus jest szybciej wycofany niż starszy z racji jakiejś poważnej usterki albo no kolizji czy czegokolwiek.
Zużycia.
No, czasami po prostu koszt naprawy przewyższa wartość pojazdu, czyli no, staje się naprawa nieopłacalna.
Dokładnie. Dziękujemy bardzo. Myślę, że jeszcze nie jest to ostatnia wizyta na wyjeździe, że tak powiem.
W Rzeszowie.
W Rzeszowie, czy w Kraśniku, czy już dostałem zaproszenia do Chełma, czy do Bełchatowa, także myślę, że zrobimy co trzeba. Tymczasem dziękuję bardzo, do zobaczenia.